Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, kochani. Tak chciałem tylko króciutko, tak z 10 minut po prostu zachęcić Was do tego, aby każdy z nas wiedział, co to znaczy zanurzenie w imieniu Jezusa Chrystusa, po co to robimy, co to oznacza, kochani, tak jak tam napisałem wcześniej w poście. To chciałbym, kochani, jeszcze tu króciutko przeczytać, zachęcić każdego, kto jeszcze nie zrobił chrztu, kto jeszcze tak jak tak naprawdę zbiera się do tego chrztu i świadomość, żeby przyszła, że chrzest bez świadomości po prostu, bo ktoś coś nie ma znaczenia. Jest to zwykła kąpiel, kochani. Zwykła kąpiel, więc pamiętajcie, że jak was ktoś ochrzcił i ty nawet o tym nie wiesz, to była zwykła kąpiel i nie ma nic wspólnego z Panem Jezusem. Chcemy być szczerzy, chcemy słuchać się Boga, no to musimy czytać Słowo Boże, więc musimy się zastanowić, czy chcesz się słuchać Pana Boga, czy chcesz się słuchać ludzi, którzy ci mówią, że byłeś ochrzczony, bo tam kiedyś coś. Nie, kochani. Nie ma czegoś takiego, nie możesz być przez kogoś ochrzczony i przez kogoś wiary. Tak ja będę teraz chrzcił moich bliskich, a oni nie chcą wierzyć i nie chcą podążać za Jezusem. Kochani, nie ma takiej możliwości. Dlatego krótko i na temat. Panie Boże, proszę Cię, przemów tutaj ten krótki materiał, który będzie zachętą i zrozumieniem, że chrzest musi być świadomy. Świadomość zanurzenia w Jezusa Chrystusa, a nie zrobienia zwykłej kąpieli lub pokropienia, jak to byliśmy uczeni za dziecka, że się chrzci małe dzieci. Kochani, małe dzieci się nie chrzci, bo małe dzieci są nieświadome, tylko jak Jezus przedstawił nam, a wiele ludzi wie, ogląda filmy, że Jezus był dorosły i przyszedł sam do chrztu, żeby Jan go ochrzcił, kochani. Więc dziękuję Bogu za Was, kochani. Nie mogę za bardzo czekać, bo jestem właśnie umówiony na spotkanie. Dzisiaj mamy chrzest, mamy dzisiaj spotkanie, wieczerzowanie, więc chciałbym króciutko tylko znak przynależności. Znak przynależności to znaczy, że kiedy idziesz za Panem Jezusem Chrystusem, chrzcisz się świadomie, pokutowałeś, czyli przeprosiłeś Pana Boga, to nie jest jakaś spowiedź, nie wiadomo gdzie musisz komuś na ucho, tylko sam przed Bogiem odpowiadasz. Pamiętaj, kochany, ja mogę Cię wesprzeć w tym, jak to zrobić, ale to Ty odpowiadasz przed Bogiem, a ja odpowiadam, aby Cię nauczyć tego, jak wygląda przyjście do Pana Jezusa. Ja jestem po to, żeby Ci pokazać, że posłuszeństwo jest ważniejsze niż różne obrzędy. Posłuszeństwo, czyli pokuta. Często ludzie pytają się, co mamy zrobić. Jest napisane w Słowie Bożym. Opamiętajcie się, czyli pokutujcie, Panie, przepraszam za to i za to i dajcie się ochrzcić na odpuszczenie grzechów. Pan Jezus zrobił to na krzyżu. To jest na odpuszczenie, czyli posłusznie idę i chcę być posłuszny Jezusowi Chrystusowi, więc chrzczę się w imieniu Jezusa. To jest taka prostota, kochani. Ja nie będę tutaj rozwijał tego tematu, bo ten temat jest dla każdego prywatnie, musi zrozumieć i czytać Słowo Boże, że to nie jest wymyślone sobie, bo teraz Marcin tutaj czyta Słowo Boże i teraz nową religię założył. Nie, kochani, nie żadnej religii, tylko wiara w Jezusa Chrystusa. Kochani, przeczytam was, żebyście wiedzieli, byli świadomi tego. Tego dużo jest bardzo, kochani, ale to dla kogoś, kto jest gorliwy i chce zrozumieć, to będzie czytał Słowo. Ktoś, kto nie chce, chce tylko chwilowo wiedzieć, żeby mógł komuś przedstawić, to pamiętaj. Chrzest stanowi przeniesienie lojalności i przynależność od dawnych bogów starego życia, czyli przeniesienie, nie dodawanie Jezusa Chrystusa do swojej religii, do swoich wyznań, do swoich rzeczy, tylko odsunięcie się od starego życia i przeproszenie Pana Boga, że miałem wielu bogów. I musimy zrozumieć, że Pan powiedział, że nie możemy mieć jakichś bogów koło Boga żywego. Nie możemy mieć jakichś bożków, religii, jakichś rzeczy, tylko jeden Bóg, przez Boga, przez Jezusa Chrystusa, tylko On może być Twoim Panem, żeby chodzić w Jego mocy, w Jego świętości i w Jego tak naprawdę przynależności, czyli w Nim musisz być zanurzony, a stare życie, te swoje wierzenia, które masz, musisz odrzucić. Musisz odrzucić. Kiedy nie odrzucisz, pamiętaj, że wróg, czyli szatan, w którego często ludzie zapominają, że on jest i będzie cię cały czas doprowadzał do tego, żebyś odrzucił wiarę i nie odrzucał swoich starych bogów, żebyś też nim służył, ale diabeł jest taki, żeby cię kłamać, oszukiwać i zabić. To nie są żarty. Ja nie opowiadam sobie tutaj takie, wiecie, żeby was tutaj rozśmieszyć albo was zaciekawić. To jest prawda. On zabija. Doprowadza cię do tego stopnia, że ty chcesz już do Pana Boga iść, zabij się, już będziesz u Boga. Takie rzeczy wciska diabeł. To nie jest tak, że diabeł przyjdzie ci krzyczy z rogami, jak się nieraz ludzie myślą, tylko w myśli ci da, że ty już jesteś zbawiony, ty przyszłeś do chrztu, teraz się zabij i będziesz u Pana. Kochani, jak takie rzeczy macie, to pamiętajcie, że to diabeł do was przemawia przez myśli i musicie te myśli odrzucić, kochani. Do Jezusa i prawa Jego Królestwa, czyli od starego życia do Jezusa, czyli do Jego prawa, Jego Królestwa. Chrzest redukuje tendencję do synkretyzmu, dodawania kolejnego Boga, tak jak powiedziałem, że nie dodajemy sobie Jezusa do naszego po prostu teraz życia, tylko po prostu On zmienia wszystko w twoim życiu.
<clears throat> W których osoba wierzy i do których się zwraca. W czasach Jezusa chrzest nie był nowością, czyli w tamtych czasach, kochani, musimy wiedzieć, że były różne chrzty i przychodzili ludzie. Nie będę tego czytał tutaj, tylko wam powiem tak, jak tutaj Bóg mi daje w serce, żebyście zrozumieli, bo tutaj wiele ludzi nie rozumie, o co tu chodzi w tym, że tak kiedyś było, bo nie czytali i nie są świadomi. Chciałbym cię zachęcić, kochany człowieku, kochany bracie, że Słowo Boże mówi jasno, że zanurzenie jest w Nim, żeby zrozumieć, co Bóg chce dla ciebie dać. I Duch Święty, kiedy przyjdzie, to wszystko ci ożyje, ożyje ci. Czyli Pan powiedział, że to jest obietnica dana tym, którzy w posłuszeństwie przyjdą do Pana Jezusa Chrystusa i się zanurzą. Cześć Roberciku, kochany bracie. Więc chwała Bogu za to, że Słowo Boże wszystko mówi. Przez zanurzenie chrzest w imię Jezusa osoba ochrzczona publicznie, czyli idzie i publicznie, nie wiem, przed żoną, przed braćmi, chce po prostu, deklaruje, że idzie za Jezusem. Nie gdzieś tam schowany człowiek, żeby nikt nie wiedział, jak nieraz mówi Marcin, ochrzcij mnie, ale nie chcę, żeby nikt wiedział. To nie ma nic wspólnego z Jezusem, kochani. Tak ludzie robią, bo się wstydzą wiary. Ty musisz być człowiekiem wiary, bez wstydu, bo wstyd to świat po prostu robi. Kradniesz, oszukujesz, robisz, to jest wstyd. Ale oddanie Bogu życia i że chcesz w prawdzie żyć i w czystości serca, to z czego tu się wstydzić? Że ty nie chcesz kłamać, nie chcesz tu bajek opowiadać, albo nie chcesz być tutaj, o ja teraz jestem taki tutaj, żeby mnie słuchali. Nie, po prostu chcesz ratować ludzi, bo dostałeś prawdę w serce i Bóg cię używa, a ty otwierasz usta i Pan Bóg powiedział, że będę ci wkładał potrzebne słowa, kiedy ci braknie. Wow! Mówię, dobrze Boże, to będę głosił twoje słowo, bo człowiek myśli, że musi być wyuczony, wykształcony, jakiś znawca musi być. Nie, kochani, musisz być zanurzeni w Duchu Świętym, w Jego prostocie i w miłości. Okej, kochani, lecimy dalej. Deklaruję z pełną świadomością. No nie możesz sobie robić chrztu, jak nie jesteś świadomy. Tak, chcę. Ja po prostu powiedziałem, Boże, ja chcę za Tobą podążać. To nie jest kąpiel, że ty idziesz się tam wykąpać. To jest zanurzenie się w Nim. Tak jak zawsze tłumaczę, jak ogórek kiszony wrzucasz do wody solnej i on się zamienia w kiszonego, czyli takiego soczystego. Tak samo tu. To jest przez wiarę. Wiara to nie jest coś, co widzisz oczami, tylko to jest wiara, że słowo jest żywe i prawdziwe i w to wierzysz, tak? Mam nadzieję, że to w prosty sposób zrozumiesz, co do ciebie teraz tutaj Pan Bóg chce powiedzieć. Pełna świadomość swojej przynależności do Jezusa poddaje się władaniu mocy autorytetowi, opiece i ochronie nowego Pana, czyli Pana Jezusa Chrystusa, tak? Rozumiemy, tak? Nowego Pana Jezusa oświadcza, że zrywa wszystkie wcześniejsze świadome lub nieświadome, bo nie wiesz, co robiłeś. Ja w pracy opowiadam, że kiedyś z Buddą miałem do czynienia, kiedyś Budda mnie ochrzcił i, w sensie Budda, czyli jego wyznawcy ochrzcili mnie tam w jakiś tam, wiecie, buddyjskie wierzenie, tak? Cześć! Cześć! Jeszcze chwilkę, parę minutek i kończę.
Możesz, pewnie, pewnie. Ja już kończę, syneczku. Więc musimy wiedzieć, że ja mówię zawsze, że nie zrozumiałem, że Jezus jest Panem.
Coś tu pilotem.
Nie wiem, zaraz, kochany, zrobię. Daj mi parę minuteczek, dobrze? Bo muszę tu skończyć i będę już zakończał. Więc Słowo Boże mówi jasno, że nie ma żadnych bogów, więc ja zrozumiałem, że Jezus jest tylko tym prawdziwym Bogiem za mnie, umarł i za ludzkość, aby On mógł oczyścić moje grzechy, bo tylko On w imię Jezusa, Jezus Chrystus, czyli Pan Bóg, który stworzył niebo i ziemię. I musimy wiedzieć, że do Niego przychodzimy i zostawiamy stare przynależności, które są świadome. Związki, pakty, często ludzie są jakieś pakty, przymierza robią, odcina się od całej przeszłości, od grzechu ludzkiej filozofii, co często ludzie filozofują, i niezgodnie z Pismem Świętym teologii, obcych bóstw, religii, sposób wybrany przez Boga przez zanurzenie w wodzie publicznie manifestuje swoje przymierze z Jezusem. Więc to, co stary odrzuca, tak jak wczoraj jechałem z kolei ze znajomą, że mówi, że dzisiaj idzie odcinać, bo poznała jakiegoś chłopaka, który wierzy w Jezusa, że odcina wszelkie przekleństwa rodziny, które nie wierzyli w Jezusa Chrystusa i przekleństwo na dzieci, problemy jakieś, wszystko i ona idzie. Czy jest świadoma do końca? Ja mówię, kochana, czytaj Słowo Boże, żeby Słowo Boże ci wszystko wyjaśniło. Ma kogoś, nie wiem, do mnie się nie zgłosiła, nie będę na siłę nikogo zmieniał tutaj podpowiedziami, żeby czytała Słowo Boże, bo mówi, że ma przeklęty dom, ich ród, nazwiska, po prostu ich domu. I okazuje się, że to jest jeszcze rodzina mojej żony. Jakiejś tam, wiecie, pokolenia wcześniej. I w ogóle ja mówię, Panie Boże, rób co chcesz, ale to jest niepojęte, nie? I to jest nazwisko tak jak moja żona. Okazuje się, że to są rodziny gdzieś porozwalane i tam jakieś przekleństwo niewiary było i trzeba to ściąć.
Tata, możesz cicho.
Już, kochani, ja już tylko końcóweczkę będę kończył, więc kochani. Tak? Kochani, wyłączyło się tu chwilkę. Kochani, jeszcze chciałem jeszcze jedno powiedzieć, że pamiętajmy, że to nie chrzcimy się w Marcina, w Agnieszkę, w Iwonkę, w Magdę. Nie, nie. Kochani, Paweł, Słowo Boże mówi jasno, czy rozdzielony jest Chrystus? Czy Paweł za was ukrzyżowany albo w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Musimy wiedzieć, że to nie chodzi o nas, chrzczących. My jesteśmy wszyscy, którzy jesteśmy powołani przez Jezusa Chrystusa, chrzcimy, ale to jest w imię Jezusa i do Niego należymy. My jesteśmy wsparciem, my kierujemy na Słowo, my uczymy, nauczamy, aby każdy przyszedł do Słowa Bożego. Musimy o tym wiedzieć doskonale. Niektórzy się kłócą, ja jestem taki, ja jestem taki, ja jestem z tego kościoła, ja jestem z tamtego kościoła. Nie! Jezus jest twoim Panem. Albo wybrałeś Jego, a my jesteśmy wsparciem jako bracia. I my się w jednym duchu, w duchu prawdy, przez Słowo Boże modlimy, wspieramy i rozważamy, tak jak idziemy zaraz na spotkanie, aby Słowo czytać, rozważać, aby się zagłębiać i wiarę rozpalać. Proste. Więc nie jesteśmy uchrzczeni w Pawła, Apolosa czy Kefasa, świat, życie czy śmierć, teraźniejsze czy przyszłość, wszystko jest wasze. Wy zaście Chrystusowi, czyli nie te rzeczy wszystkie, które są, tylko w Chrystusa. Bo Chrystus jest Boży i On jest tylko naszym Panem.
Skoro jednak to Jezus za nich umarł i dla nich zmartwychwstał, skoro w Niego wierzyli i w Niego zostali zanurzeni, to teraz są Jego własnością, do Niego należą. Czyli do Jezusa Chrystusa będziesz należeć, kochany bracie i siostro, kochany człowieku, kiedy przyjdziesz do Pana Jezusa. Ale oczywiście świadomie, nie, że dzieci czy coś, to jest tylko obrzędy, religia. Kochani, ja nie chcę tu nikogo przegadywać, bo ja mam wielu ludzi, którzy służą w kościołach, którzy służą i działają, są księży, mam znajomych księży. Mam bliskich z kościoła, ja nie mogę nikogo tu narzucać. Ja jestem otwarty, mogę z nim studiować słowo. Jak chcę poznać prawdę biblijną, to pozna, jak nie, to ja przecież nie zabiorę. Pan Jezus też nie chodzi i wyrywał wszystkich z kościoła. Nie, nie, w żadnym wypadku. Kochani, zadam Ci tylko kilka pytań i zakończę, żebyś wiedział, że chrzest to jest świadomy Twój i mój. To ja podążać chcę za Panem Jezusem i będę czytał Słowo Boże, żeby nikt mi nie zmącił głowy, kochani. Proste, bo Pan powiedział przez Słowo Boże, że ludzie umierają lub są nieświadomi przez to, że im brak poznania Słowa Bożego. Czyli nie czytają, nie modlą się z autorem, czyli jak wczoraj byłem <laughs> na spotkaniu, taksówką woziłem swoich znajomych i weszłem do domu i opowiedziałem, jak wygląda sytuacja z Panem Jezusem Chrystusem. Że Słowo Boże, siadamy, pijemy herbatę i mówimy: Panie Boże, proszę daj nam zrozumieć, co chcesz do nas dzisiaj powiedzieć. Tak wygląda służenie Panu Bogu i tak wygląda, aby Pan Jezus mógł w Tobie i we mnie wiarę rozpalać do przodu. Więc kochani, ostatnie 5 tylko pytań. Chcę, żebyś wiedział, że to jest stare życie znika, nowe się zaczyna, czyli w Jezusie Chrystusie. Oznacza pogrzebanie, rozebranie, zużycie starego człowieka i przeobleczenie się w Chrystusa, nowego człowieka, czyli świadomie przez Słowo Boże będzie Ci Pan odnawiał umysł, będziesz miał metanoia. Pomaga jest decydującym krokiem utwierdzającym decyzję serca nowego, wierzącego, Twojego, którego dzisiaj zrobisz, kochany Michale. Cieszę się, że już niedługo będziesz już zanurzony i wtedy będziesz mógł podążyć, bo chcesz pierwszy krok posłuszeństwa zrobić. To jest pierwszy krok posłuszeństwa. A drugi krok posłuszeństwa jest trwanie w naukach apostolskich. To jest piękne. Więc pierwszy jest chrzest, a później trwanie w naukach apostolskich, a później kolejne, kolejne, kolejne. <clears throat> Musimy jeszcze, kochani, jedno takie tutaj zadać sobie. Czy jak idziesz do chrztu, zastanawiasz się w obliczeniu kosztów, czyli decyzja podążania, to nie jest, że ty se wchodzisz i wychodzisz. Jak idziesz, robisz dom, to musisz obliczyć, czy masz pieniążki na to, żeby ci starczyło na dach, żeby ci nie zalało. Dlatego kiedy idziesz do Pana Jezusa Chrystusa, musisz wiedzieć, że są konsekwencje chodzenia z Panem. Prześladowania, ataki, niezrozumienia, kłótnie rodzinne, bo zobaczą, to jest te koszty, więc musisz wiedzieć, że to nie jest róża wysypana, tylko po prostu podążanie za prawdą. Tak wygląda prawda, ale tu króciutko ci o tym powiem. Dlatego musimy o tym wiedzieć. Przez zanurzenie chrzest w imię Jezusa osoba chrzczona publicznie deklaruje z pełną świadomością przynależność do Jezusa. Pod władzę teraz autorytetowi nowego Pana Jezusa odrzucamy wszelkie te bóstwa, religie. I zadam Ci pytanie. Czy decydujesz się podążać tylko za Jezusem?
Proste, musisz o tym wiedzieć, kochany. Czy wiesz, że On przebaczył wszystkie twoje grzechy? No musisz to wiedzieć. To On przebacza, czyli Pan Jezus Chrystus. Musisz o tym wiedzieć. Czy wobec świadków zgromadzonych odwracasz się od wszystkich wcześniejszych bóstw, religii, praktyk, wszystkich grzechów? Musisz o tym wiedzieć, że no bo po co się zanurzać, jak nie chcesz się pozbyć tych grzechów i starego życia? No to nie rób tego, bo to musisz pierw to odrzucić, niewybaczenie. Więc kochana siostro, nie możesz chrztu zrobić i dzwonisz i mówisz, że ja nie wybaczę temu lub tamtemu, nie tego. Nie może, to musi być wybaczenie, czyste serce, kochani. Wobec prześladowania wszystkim gróźb, zagrożenia życia przyznasz się do Jezusa? No proste, no bo jak nie, no to bez sensu twoja wiara jest. To w ogóle jest, ludzie idą do Pana Jezusa i myślą, że to jest koszta, czy oddajesz mu życie. Życie to znaczy, że swojego nie, wiecie, nie, już nie ma. Ty żyjesz dla Pana Jezusa. Ale niektórzy myślą, że to jest zabawa dobra, wiecie, dyskoteka, halleluja, fajnie jest, ale jak przyjdzie gościu z gnatem, wyrzec się, to nie, ja z Jezusem nie żyję. No to po co do Pana Jezusa przychodzi? Żeby się pobawić dobrze? Przepraszam, ale muszę być szczerym bratem, szczerym człowiekiem, szczerym wsparciem dla ciebie. Czy pragniesz być posłuszny Słowu Bożemu? Czy jesteś świadomy tego, że to nie jest zabawa, że to nie jest przychodzenie sobie i w ogóle mówisz o Jezusie, a idziesz robić w ogóle coś innego? Kochany, przestańmy bawić się w religię, przestańmy bawić się w jakąś jestem wierzący, krzyże se damy i teraz jestem wierzący. To nie ma nic wspólnego z Panem Jezusem. I na podstawie tych słów, jeśli to wyznajesz, mogę cię wtedy ochrzcić. Dlatego zanurzamy cię w rzeczywistość Pana Jezusa Chrystusa, a za tym idzie nałożenie rąk i dostajesz chrzest Duchem Świętym, aby Pan cię dotykał i prowadził. I to jest piękne i cudowne i będziesz w nowym życiu chodził i cieszył się i Słowo Boże ożyje dla ciebie. To jest proste, kochani. Ja tu bym mógł długo czytać, ale chciałbym cię zachęcić, że nowe życie jest wspaniałe, kiedy wiesz, co robisz. Jesteś świadomy, że Słowo Boże mówi jasno. I wtedy będziesz z Panem Jezusem chodził ze świadomości, w miłości, w pokoju, a nawet będzie burza naokoło, to ty będziesz wiedział, wow, ale błogosławieństwo. Dlaczego błogosławieństwo? Bo Pan powiedział, jak będziesz różne próby przechodził i różne jakieś trudności, to znaczy błogosławiony jesteś. Wow, kochani, chwała Bogu, kochani, za ten krótki materiał, żebyś wiedział, w co, dla kogo i po co idziesz do chrztu. Dlatego, że dzisiaj mamy kolejny chrzest, to człowiek zrozumiał, jest świadomy, jego żona wcześniej się ochrzciła, a teraz on mówi, jednak ja chcę podążać za Jezusem, chcę się jednak pojednać, zrozumieć. Wcześniej się buntował, jak to powiedział, a teraz mówi, nie, ja chcę ratować związek. Więc zrozumiał, że Pan Jezus jest tą drogą, prawdą i życiem. Kochani, dobrego dnia, króciutki, rzadko spotykane, że takie króciutkie robię, kochani, ale dzisiaj jest niesamowita zachęta, bo mamy wspaniały dzisiaj świąteczny dzień, bo jest po prostu uczta nowego życia, nowego. Dlatego, kochani, trzymajcie się z Panem Bogiem. Proszę Was o modlitwę za tych, którzy dopiero przychodzą i raduje się moje serce, że mogę Tobie usłużyć. Jest to po prostu wdzięczność. Jesteśmy tak wspólnotą, tak szczęśliwi, że ludzie świadomie przychodzą, bo wiedzą, po co tu przyjeżdżają.
To nie przyjeżdżają na pogawędki z Marcinem, ze wspólnotą Marcina, tylko przyjąć Pana Jezusa i podążać w swoim mieście i też być światłem w swoim mieście, abym kiedyś mógł przyjechać i zobaczyć, jak oni wzrastają, jak oni do Jezusa Chrystusa przyciągają Pana Jezus, ludzi, którzy świadomie też chcą oddać życie Panu Jezusowi. I nie robimy żadnych organizacji, jakichś sekt, żeby po prostu na siłę kogoś próbować. Nie! Swoboda, Pan jest wolnością, Pan jest miłością. Ty sam decydujesz. Jak to nie jest twoja decyzja, to bez sensu. Nie rób to dla mamy, taty, babci, dziadka. Rób to dla Pana Jezusa. A wtedy będzie prawdziwa wiara w twoim sercu rosła. Z Panem Bogiem, kochani, trzymajcie się. Pięknego dnia. Do usłyszenia.